Kia Sportage. Panie Januszu, jakbyśmy się dzisiaj jednak nie spotkali, tylko by pan odebrał samochód później, po tej szesnastej, to już panu pokazuję. Ten zacisk pracuje poprawnie, nic mu nie dolega, ale to, co widać od razu na pierwszy rzut oka, to w jarzmach stanęły klocki. Po prostu sporo korozji na jarzmach i klocek jak stanął i dociskany był w pewnych momentach do tarczy, to panu mówiłem, że ta prawa faktycznie wygląda na przegrzaną, to proszę zobaczyć, tutaj klocek się od temperatury aż odkleił od blachy nośnej. Także klocki z tyłu będą do wymiany. Zacisk z racji tego, że wygląda no wizualnie nic mu nie dolega. Pracować pracuje poprawnie. Wysunęliśmy tłoczysko, zobaczyliśmy, że w środku nie ma żadnego nalotu korozji yy, i wciska się poprawnie, także nie będziemy z nim nic robić. Zostawiamy go. Yy, także żeby niepotrzebnie tutaj kosztów nie generować. Yy, jeśli coś się będzie działo po zrobieniu tych klocków, ale nie powinno, to wtedy dopiero zacisk. Chyba że pan chce w ciemno regenerować, koszt regeneracji, przypomnę, to jest około dwieście pięćdziesiąt złotych plus zestaw gumek, to proszę dać znać, gdyby pan chciał jednak w ciemno to zrobić. Ale uważam, że nie ma takiej potrzeby. Także wymiana klocków będzie z jednej, z drugiej strony oczywiście. Do tego jarzmy będą wypiaskowane, wyczyszczone, no i powinno hulać wszystko. Także gdyby pan chciał ewentualnie jeszcze zrobić w ciemno tą regenerację tego zacisku, to proszę mi dać znać. A jak będzie gotowe, wszystko poskładane, to, to się odezwę. Dziękuję.